I przed nami kolejny pojedynek w K-1 w kategorii do 71 kg. W niebieskim narożniku Michał Buganik, w czerwonym Hubert Rutkowski. Rutkowski związany z Box Poznań Profi Team.
I od razu piękny cios ląduje na ziemi. O, jest coraz ciekawiej. Przed chwilą mieliśmy knockout, teraz już też jeden z pierwszych ciosów posyła na deski. Oj, bardzo mocno atakuje teraz Michał Buganik.
Świetnie rozpoczął Rutkowski, zobaczymy, czy będzie to kontynuował. Ależ mocny. Chociaż zawsze te dźwięki jeszcze w ochraniaczy są dodatkowo.
Nie no, ale nie odpuszcza tutaj nawet sekundy. Rutkowski, zobaczmy, jak zasypuje rywala ciosami, teraz próbował się odgryźć tak jak właśnie akcję wcześniej, ale
No, już widzimy, Buganik również ma coś do powiedzenia.
te piękne rękawice nie tylko po to, żeby wyglądały, ale rzeczywiście także nimi trafia.
9 walk Rutkowskiego w formule K-1, 7 zwycięstw, 2 porażki. I chce tę dziesiątkę udanie zamknąć ósmym triumfem.
To już jego piąta walka na Ekstra Gali Sportów Walki. Wszystkie pojedynki do tej pory wygrał, więc miejmy nadzieję, że i tym razem dopisze zwycięstwo swojego rekordu.
Passa znakomita i świetny prawy, szybki, dynamiczny w wykonaniu Rutkowskiego. On zresztą opowiada o tym, że ulubiona jego kombinacja to jest prawy prosty, lewy hak na wątrobę, zakończony prawym kolanem. Taka złożona akcja, którą być może nam zaprezentuje w trakcie tej rywalizacji. Przypominam, 3 rundy, każda z rund po 2 minuty. Stąd właśnie taka intensywność pojedynku. A Buganik reprezentuje klub Malinowski Team Żagań.
Zdecydowanie w tej pierwszej rundzie cała inicjatywa po stronie Huberta Rutkowskiego. Zdecydowanie większa liczba ciosów wylądowała na głowie przeciwnika i też kończy świetną akcją Rutkowski. No, nim się zaczęło, to już się skończyło prawie. Naprawdę błyskawiczne tempo obu panów, ale no to taka kategoria wagowa też, obaj bardzo młodzi, bo zaledwie 18 lat i Michał, tutaj Hubert Rutkowski też coś koło tego, teraz zapomniałem dokładnie, ile lat ma zawodnik Shootera Mosin. Trudno.
Nie bądź zdolny to na pewno.
Widać, że to nie może być zbyt wiele.
Pojedynek bokserów. Ostatnio się spodziewać się właśnie ciosów w trakcie kariery.
Na razie rzeczywiście niewiele kopnięć z jego strony, głównie to była praca rękoma. Teraz drugą rundę.
Seconds out, please, round two.
Drugie starcie Hubert Rutkowski w czerwonym narożniku.
I tak samo zaczyna Hubert Rutkowski, seria prostych i parcie do przodu, a teraz odgryza się Buganik, przewracając swojego przeciwnika.
Ale widzimy nawet w tej akcji, kiedy no czekał Buganik, czekał, czekał i wykorzystał to Rutkowski, ruszył jako pierwszy do ataku. Jest bardziej zdecydowany w ofensywnych akcjach Rutkowski.
Przestrzeliwuje też ciosami zawodnik z Żagania, z kolei Rutkowski bardzo celnie, bardzo celnie trafia swojego przeciwnika. Znowu, teraz co prawda ten lewy doszedł, ale wcześniej naprawdę musiał się sporo namachać Michał Buganik, aby te ciosy trafiły.
Poprzedni cios to kosztuje oczywiście energię, to jeszcze frustrację buduje w zawodniku, kiedy nie może trafić swojego przeciwnika.
Teraz wysokie kopnięcie Rutkowskiego przeszło przez gardę Buganika i tam trafiło w okolice ucha.
No jakby zdawał sobie Rutkowski sprawę z tego, że ta druga runda jest już pod jego dyktando, chociaż oczywiście Buganik cały czas będzie tutaj szukał swoich okazji, szukał swoich szans.
Nieco spokojniej niż w pierwszej odsłonie obaj, ale co? Tylko Buganik atakuje, to świetnymi ciosami atakuje go Rutkowski. Tam 3-4 w tej kontrze trafiły prosto w głowę przeciwnika.
Właśnie wygląda na to, że Rutkowski zmienił trochę strategię z tego frontalnego, zdecydowanego, zmasowanego ataku w pierwszej rundzie na nieco spokojniejszą rywalizację. W dalszym ciągu z dobrym efektem, z dobrym skutkiem, no bo tę drugą rundę z całą pewnością wygrał Hubert Rutkowski.
Spokojnie atakuje, ale kiedy zaczyna wyprowadzać kombinacje, to one naprawdę są imponujące. Trafiają niemal wszystkie ciosy, a tych ciosów jest tam kilkanaście niekiedy. No, już jesteśmy w trzeciej rundzie, a Michał Buganik ma niewiele akcji po swojej stronie póki co, więc obawiam się, że zawodnik Malinowski Team Żagań musi postawić wszystko na jedną kartę i tu ruszyć do zdecydowanego ataku, bo będzie mu trudno wygrać na kartach trójkowych.
Myślę, że tendencja jest zniżkowa, bo w pierwszej rundzie był bardziej aktywny, w drugiej już oddał pole Rutkowskiemu. Zaczyna się.
Co ciekawe, Rutkowskiemu, który, tak jak wspomniałeś, też ze spokojem podszedł do tej walki.
Nie forsował kontra. Było kilka takich sytuacji w starciu w środku ringu. Nie atakował Rutkowski, nie atakował też Buganik, bo taki sygnał do ataku dawał Rutkowski. W momentach, kiedy musi Buganik mógł próbować
Seconds out, please, round 3.
I znowu, to już jest takie trochę firmowe rozpoczęcie. Lewy, prawy, lewy, prawy i kopnięcie ze strony Huberta Rutkowskiego na początek rundy.
Jakby chciał od razu zaznaczyć, od razu pokazać rywalowi, kto jest tutaj silniejszy, mocniejszy.
Jeszcze ustawia sobie tymi niskimi kopnięciami, ale teraz fajnie zaatakował latającym kolanem Michał Buganik, ale dostał też od razu w zamian dokładnie taki sam cios.
Odpowiedź riposta były dynamiczne i błyskawiczne.
Podoba mi się bardzo, jak miesza ciosy Hubert Rutkowski.
Tak, taka lekkość składania kombinacji. Trochę jakby właśnie na tarczy to sobie wszystko robił.
I tak samo kopnięcie. Teraz widzieliśmy, dwa razy wysoko nie weszło, no to front prosto w wątrobę.
Zdecydowany jest w swoich próbach Rutkowski.
Teraz Buganik w bardzo mocnej defensywie, teraz stara się przede wszystkim przyjmować ciosy na gardę, już nawet sam nic nie wyprowadza, tylko pozwala się przestawiać po całym klatkoringu.
No jest zmęczony, widać było grymas bólu, widać było, że jest w tarapatach, nie wypuszcza go z narożnika.
Walczy trochę o przetrwanie Michał Buganik już w tym starciu. Świetna postawa Huberta Rutkowskiego.
Wykonał zadanie znakomicie Hubert Rutkowski od samego początku. Jakby jeszcze te najmocniejsze akcenty chciał postawić w ostatniej trzeciej rundzie.
Teraz już trochę bawi się, kombinuje różne kopnięcia. To jest właśnie ten czas, aby nabrać doświadczenia, aby sobie popróbować, no bo już...
Och, tu niewiele brakowało.
Ale to też taki trochę już cios rozpaczy ze strony Buganika. Widzimy, jak nisko opuszczony cały czas grymas bólu na jego twarzy. Tam chyba jedno z tych ciosów właśnie w wątrobę czy w żebra zrobiło największą robotę, bo mocno skręcony jest Michał Buganik.
Ale to już trochę wcześniej właśnie było. To mam wrażenie, w połowie rundy się coś takiego wydarzyło, w którym było widać po twarzy Buganika, że coś strasznie boli. I wtedy już tylko głęboka defensywa.
I koniec tego pojedynku, ale w tej trzeciej rundzie Michał Buganik już tylko myślał o tym, żeby przetrwać do końca i słusznie cieszy się Hubert Rutkowski, bo na galach sportów walki w Poznaniu pozostaje niezwyciężony.
Koniec tego pojedynku za moment oficjalny werdykt sędziowski.
Szóste zwycięstwo dopisze do swojego rekordu w Poznaniu zawodnik shootboxera Mosina i boksu Poznań Profi Team.
To była w zasadzie taka najbardziej jednostronna z walk. O ile Buganik w pierwszej rundzie naprawdę dzielnie stawał i oprze z Hubertem Rutkowskim, o tyle no druga runda już była wyraźnie pod dyktando zawodnika Shootboxer Box Poznań Profi Team, a trzecia to dominacja totalna. Mocne, mocne już zmęczenie. W pewnym momencie w zasadzie Buganik walczył z samym sobą, żeby dotrwać do ostatniego gongu. Zdobyć doświadczenie, choć to doświadczenie dzisiaj okazało się, no myślę, że i bolesne, i nie do końca satysfakcjonujące ambicje Michała Buganika. Choć tak jak tutaj wspominaliśmy, to też jest bardzo młody zawodnik z dużym jeszcze potencjałem.
Panie i panowie, w zakończonym pojedynku jednogłośną decyzją sędziów zwycięża Hubert
Tylko Polsce.
Mogło być inaczej, zwycięstwo leci w stronę
Rutkowski!
Shota Boxer, Box Poznań, Pro Filip Team.
Huberta Rutkowskiego, a my czekamy na kolejne starcia, a przed nami za chwilę boks.